Nigdy w życiu chyba nie nagrywałam w takim formacie. Pierwszy. Oj, coś. Mamy choinkę. Te kalendarze z końskiej cukierenki strasznie... To jest dzisiaj. Ten jest parę dni temu. Scam. Ostatni. Tu 17. Cukiereczek. To dzisiaj pojawiłoby się nam odżywka do grzywy i ogona. Produkt ułatwiający rozczesywanie i nadający błysk. Po więcej zapraszam na mój film z otwierania Dr. Horse'a. Zachęcam do dawania łapek w górę i subskrypcji tam na dole, bo fajnie by było, jakby do nowego roku wbiło 1000.